Cześć, witaj. Zapewne wiesz, co to jest. No oczywiście to jest chleb. Ale zapytasz mnie, co ten chleb ma wspólnego z wystąpieniem przed kamerą, z wystąpieniem publicznym. Pozwól, że odłożę ten chleb na chwilę. Ja nazywam się Adam Mistela i pokazuję ludziom, że potrafią występować przed kamerą, że potrafisz występować publicznie. A jak wiesz, wystąpienia publiczne to jest każdy rodzaj interakcji z innym człowiekiem, czy to w biznesie, czy w życiu prywatnym. I oczywiście przekłada się to na każdy poziom Twojego życia. W dzisiejszych czasach, w sytuacji, którą mamy, coraz częściej sprzedajemy, kupujemy w internecie. Sprzedajesz produkty, usługi, polecasz sklepy internetowe, być może robisz szkolenia. A być może prowadzisz rozmowy rekrutacyjne, ewentualnie uczestniczysz w takiej rozmowie rekrutacyjnej właśnie przez kamerę i chciałbyś bardzo dobrze wypaść. Niektórzy ludzie w ogóle nie podejmują wyzwania, dlatego że muszą pokazać wizerunek, muszą wystąpić publicznie, gdzieś tam mają takiego krytyka w głowie, nie dam rady, nie potrafię, co inni sobie pomyślą. A są też ludzie, którzy mają potężną wiedzę, są fachowcami w swojej dziedzinie, wchodzą przed kamerę, mają bardzo dobre informacje do przekazania, przekazują bardzo dobrze merytorykę, natomiast nie mają konkretnych efektów, nie przekłada im się to na pieniądze. I teraz nie można biznesu zostawić losowi. Uda się albo się nie uda, czyli 50 na 50. Pytanie, co by się stało, jakbyś zrobił konwersję i wzmocnił możliwości swojego działania o 10, 20, może 30%. Pytanie, jak to się ma do tego chleba. Wróćmy do tego chleba. Ten chleb, zanim trafił na półkę sklepową albo do Ciebie, najpierw ktoś zasiał zboże. Następnie zebrał ziarno. To ziarno trafiło do młyna, w młynie zrobili mąkę, mąka trafiła do kucharza, kucharz oczywiście ulepił odpowiednio ciasto, przyprawił odpowiednio i włożył to ciasto do pieca, gdzie się upiekło. Powstał produkt. Powstał chleb, pachnący, świeży, miękki chleb. Może czułeś kiedyś taki zapach takiego świeżego chleba. Może twoja babcia coś takiego piekła i jesteś w stanie sobie to teraz przywołać. Jest to niepowtarzalny zapach. Może miałeś okazję, i mam nadzieję, że miałeś, oderwać pajdę takiego chleba i zjeść świeżego, pachnącego, miękkiego chlebka. Słuchaj, ten chleb trafił na półkę sklepową i na półce sklepowej ty decydujesz, czy kupisz ten produkt. Ale co się wydarzyło? Zanim trafił ten chleb na półkę sklepową, najpierw ktoś musiał wykonać całą pracę, zanim on tutaj dotarł. I teraz to samo jest z wystąpieniami publicznymi. Zanim wyjdziesz na scenę, zanim wyjdziesz przed kamerę, zanim zaczniesz mówić do ludzi, trzeba wykonać konkretną pracę, konkretną robotę. Czyli poznać swoje emocje, poznać gestykulację, nauczyć się pewnych rzeczy i później wchodzisz przed kamerę. Później pokazujesz swój wizerunek, zaczynasz mówić do ludzi, odpowiednie emocje przelewać i pokazywać swoje produkty, swoje usługi. Ale zanim się to wydarzy, należy tutaj wykonać konkretną pracę, konkretną robotę. Ta robota później, ta praca daje konkretne rezultaty, konkretne efekty. Ale jest takie powiedzenie, trening czyni mistrza. Natomiast jest dwa warunki do spełnienia. Trenuj, a drugi warunek, Trzeba wiedzieć jak. I tu zapraszam Cię na moje warsztaty, na moje szkolenia, gdzie dowiesz się dokładnie, jak trenować, dowiesz się, jakie są tajniki stosowane w radio, w telewizji, w teatrze, tak aby w tym miejscu wypaść najlepiej, jak potrafisz, abyś miał największą konwersję i sprzedaży, i prezentacji. Zapraszam Cię na moje warsztaty. Do zobaczenia wkrótce.